Witam Was ponownie z tej strony Kuba. Dzisiaj gramy w Troll Qest pięć. Nagrywam to, ponieważ myślę, że yy, poprzedni odcinek z Fileman, tą grę twórców też Troll Questa, się Wam chyba spodobał, bo było ba- bardzo dużo wyświetleń. To postanowiłem nagrać Troll Questa piątkę. A więc zaczynamy. I mam nadzieję, że będzie tak samo dużo albo jeszcze więcej łapek i wyświetleń. No. No i tyle mam do powiedzenia. Zaczynamy grę. Jesteśmy na Stadionie Narodowym. Gramy o puchar. Idziemy dalej. Wkracza jakiś, jakiś gość. Jakiś gość kontra troll. Dajemy dalej. No i gra się nam zaczyna. Hmm. Kliknięcie na piłkę nie jest chyba dobre. W tą część jeszcze nie grałem, więc nie piszę tam komentarzy, że uuu, no, może coś... O. Przychodzi troll i nas kopie, a my odlatujemy. Następny poziom. Ochroniarz. O, to chyba też nie jest dobre. O, tu, tutaj nam coś wystaje. Może tutaj. O, nożyczki. Do śmietnika. Tu już klikaliśmy. O. Wycinamy czerwoną kartkę. I pokazujemy ochroniarzowi, żeby nas wpuścił, żeby sobie poszedł. Ochroniarz idzie. A my wchodzimy sobie na stadion i oglądamy mecz. Następny poziom. Jesteś może. Aha. To, to źle zrobiliśmy. Uh, ale mało. Osiem kliknięć.
O. Trzeba tu kliknąć. O, co jest? Nie? O, tak. Parę razy trzeba kliknąć, żeby dopiero on spadł. Następny poziom. <clears throat> Pompujemy piłeczkę. O Boże. To chyba najłat-, naj-, najłatwiejszy poziom. Złodzieja, tam policja stoi. Musimy mu dać jakąś koszulkę. Coś. O. Coś tu był. O. O. No i o. Tak. No, też nie był taki trudny poziom. Wódka czterdzieści pięć procent. Mm. Od początku, bo coś tam <laughs> nie wiadomo. O! Super power. Wlewamy sobie, pijemy. Idziemy sobie. I biegamy na meczu. Następny poziom. Mm. Nie wiem, co tutaj trzeba zrobić. Coś tutaj. O! Tak. Wyciągamy z prądu i ochroniarz nie załapie, że mamy coś ukrytego pod koszulką. To mecz. Nie wiem, o co chodzi. O co w tym chodzi?
Jedz.
Aha. Mm. Tutaj. Mm, chyba coś źle zrobiliśmy. Bo tutaj mamy, trzymamy trąbki i to gdzieś im tam trzeba. A w, rur, w rurę wydechową trzeba tam powsadzać. I teraz, o, no. I chyba, mam nadzieję, że poziom zaliczony jest. <clears throat> Mamy poziom zaliczony. Do doktora z złamaną nogą. Tutaj mamy piłkę. Tak, to jest piłka. Podchodzimy i kopiemy piłkę. Aha. Teraz następny poziom. Ten odcinek nie będzie cały, tylko może połowa, bo nie mam tyle czasu. Nie będzie dziesięciominutowy filmik. Chyba na tym zakończymy, bo tutaj już nie wiem, o co chodzi. Więc to już będzie na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeśli się spodobał, to zostaw łapkę w górę, suba, jeśli chcesz być na bieżąco. Yy, I oglądajcie te filmiki. Żebym ja dla kogoś to robił filmiki, oglądajcie je, dawajcie suby, bo bez nich nie da się <laughs> nagrywać oczywiście. To teraz niestety się muszę z wami pożegnać, ale niedługo będzie kolejna część, a więc siemka!